Witam, kochani, podczas kąpieli. Witam, kochani. Dzisiaj zabiorę Was w erotyczną podróż zwaną kąpielą do mojej łazienki. Tam zaraz rzucę ten ręczniczek i zobaczycie mnie w całej okazałości, wszystkie moje atuty, moją pupcie i coś więcej. Także zaraz widzimy się w mojej łazience, kochani. Buty już, kochani, zdjęłam. Zapraszam Was do mojej łaźni, gdzie pokażę najnowszej generacji kosmetyki, kochani. Proszę bardzo, za 200 zł. Do masażu, różnego rodzaju, takie wiecie, paluszki, mam <laughs> wtedy zwinne. Maszynki do golenia, tutaj mamy perfumy, bardzo drogie. Mydełko takie małe kosztuje dosłownie 50 zł za sztukę. No i maszynka też około 40 chyba złotych. A teraz wchodzę do mojej wanny pełnej piany. Witam, kochani, podczas kąpieli. U Jessiki w wannie. Tutaj mam, macie, jak widać, świeczuszki, uwielbiam to po prostu. Moja skóra wtedy staje się taka jedwabista, używając tego olejku do masażu, do kąpieli znaczy się. 200 zł kosztuje, tak. Firmy nie pokażę, bo nie będziemy reklamować, prawda? Ani grosza nie zarobię z tego, więc trudno. Powiemy, może kiedyś wam zdradzę, jakie to jest zajebiste dla mojej skórki, tak. No. No i co więcej powiem? <clears throat> Uwielbiam taką zajebistą kąpiel, gorącą. Moja skóra wtedy taka jest, jak już powiedziałem, jedwabista, taka zajebista i w ogóle. No, tak. Oh yeah, bitch. Och, uwielbiam pianę, słuchajcie. Paplać się w niej jak jakaś dziewczynka, słuchajcie. Mała dziewczynka. Lubię się cofnąć do lat dzieciństwa w wannie, słuchajcie, po prostu. No, zobaczcie, jaka zajebista pianka. <laughs> Fajne. Boże święty, masakra. No to już widzieliście prawie mnie nagą. Więcej na ShowUpie i na RedTube. A tymczasem będę suszyć zaraz włosy.
I'm just flexing on my ex bitch. Hold up. I'm just stunting on my ex bitch.